Dzisiaj o tym, jak pomagać sobie w rozwiązywaniu trudnych spraw, gdy coś nas trapi. A więc zaczynamy! Witajcie, dzień dobry, szczęść Boże. Powoli zbliżamy się do końca serii Szczęśliwi oni, ale zostały nam jeszcze dwa odcinki. Zacznijmy od Słowa Bożego. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. Ile razy w ciągu ostatniego miesiąca pomogłaś swojemu współmałżonkowi? Czy patrzysz na swoją ukochaną osobę jako na tą, w której mieszka Jezus? Pan Jezus mówi w tym fragmencie w Ewangelii Świętego Mateusza: każdemu człowiekowi, coście uczynili, to tak jakbyście mnie uczynili. Pan Jezus w Ewangelii Świętego Mateusza daje nam wskazówki. Jak to jest w naszym małżeństwie? Ile razy w ciągu ostatnich 3 miesięcy pomogłaś swojemu współmałżonkowi w rozwiązaniu jakiejś trudnej sprawy? Być może teraz rodzi się pytanie, a co ja, matka Teresa z Kalkuty jestem? A on ile razy mi pomógł? Czy on przychodzi w ogóle do mnie, kiedy coś mnie trapi? Czy on mnie wspiera, kiedy ja się źle czuję? A ona tylko mnie cały czas oskarża. Czy ona mnie wspiera, kiedy mam ja z czymś kłopot? Jakiś czas temu przeczytałem piękne zdanie. Zadaniem współmałżonka jest przywrócić mu poprawne patrzenie, tak jak widzi go Bóg. A jak to jest właśnie w naszym przypadku? Czy my pomagamy naszemu współmałżonkowi przywrócić mu poprawne patrzenie? Czy pomagamy mu, kiedy coś go trapi? Czy wspieramy go? Czy jeśli widzimy, że nasza żona nie daje sobie rady z małym dzieckiem, które płacze, to czy idziemy ją wspomóc? Czy żono, kiedy widzisz, że mąż nie może sobie poradzić z naprawieniem czegoś, to czy wspierasz go i budujesz? Co robisz? Jaka jest twoja postawa? Czy wiesz, że być może ty, żono, albo ty, mężu, będziesz tą osobą, która pomoże dotrzeć swojemu współmałżonkowi do nieba? Zdajesz sobie sprawę z tego?
Jak ogromną rolą jest bycie mężem albo żoną. Kiedy popatrzymy na to w kluczu, że jestem dla niego czy dla niej pomocą w tym, aby osiągnął niebo. A jak my, jako współmałżonek, pomagamy naszej drugiej połówce wyjść właśnie z tych trudności, kłopotów, czy poprawić humor, jeżeli sobie z czymś nie radzi, czy nawet usiąść na chwilę, porozmawiać, zapytać się, co jest grane, jak mogę Ci pomóc, albo nawet tylko potowarzyszyć w milczeniu, z samą obecnością.
Jak to jest z nami? Niech tym zadaniem małżeńskim, tym bojowym zadaniem na ten tydzień będzie przyjrzenie się swojemu współmałżonkowi, czy ma jakieś trudności albo jakieś strapienia i czy ja mogę w jakiś sposób pomóc mu w tym, żeby doświadczył nieba już tutaj na ziemi za moją pomocą, wstawiennictwem. Do tego Was serdecznie zapraszamy. Niech tym zadaniem małżeńskim na ten tydzień będzie przyjrzenie się swojemu współmałżonkowi i zobaczeniu, z czym ma jakieś trudności, czy co go trapi, w jaki sposób ja jako mąż czy jako żona, w jaki sposób mogę mu pomóc osiągnąć, chociaż dotknąć niebo tutaj na ziemi za moją przyczyną. I właśnie tym podzielcie się w komentarzach, jakie macie pomysły.
Uświadomiliśmy sobie, jak ważne jest skupianie się na dobrych stronach współmałżonka, a nie na tych złych. Dotarło do nas również to, jak ważny jest rozwój i wspieranie współmałżonka. Bardzo ważne jest również powierzenie wszystkich sfer naszego życia Jezusowi. To świadectwo jednego z małżeństw, które uczestniczy w Akademii Rozwoju Talentów, formacji małżeńskiej, na którą szczególnie Was serdecznie zapraszamy. Już ostatnie chwile, by zapisać się na tą formację, ponieważ za niecały miesiąc zaczynamy. A szczegóły znajdziecie w linku, który znajduje się pod filmikiem. Także zapraszamy Was serdecznie i do zobaczenia. Pa!
Pa!